Witam Was w moim filmiku. Dzisiaj jestem u Adama.
T V.
Ja jestem Bartq T V. Zachęcam Was do polubienia tego filmu, napisania komentarza i dali suba. Wbijajcie na kanał Adam Ny. I teraz otwieram opening.
No.
W sensie, nie, no będę otwierał wszystkie rzeczy, które tutaj mam. I zaczynamy. Brawl. Nie wiem, Jessie. I wszystkie punkty mocy będę dawał do Shelly.
No, Shelly najlepszy na
Dobra, jeden event ticket, hajs, brawl box, trzy event tickety. Dobra, to już mam. E, muszę jeszcze raz wejść w aleję, bo mnie wywaliło. No, <laughs> Adam. Dobra, Shelly.
Terry time!
Pieniążki, teraz, za-, teraz brawl boxy. Czemu gemy mi nie lecą w ogóle?
Bo jak nie lecą gemy, to będzie postać. Jak lecą gemy, to nie.
Ale event tickety mi lecą.
A, fajnie. Terry time! I mam zero power cubesów i zachodzę po mapie, zostało pięć osób. Zero power.
Kurde, nie dropnie mi się postać żadna. Może jeszcze z tego big boxa. O, jest! Penny! Dobra, teraz... O kurde, ile ja mam ulepszeń. Wszystkie ulepszam oczywiście.
piętnaście skrzynek.
Bo jak gdyby inaczej. Mam ulepszenie do wszystkich postaci.
Czemu?
Dobra, najpierw sobie zagram Jessie. Dobra, gramy. Nie wbijajcie na kanał dejaro kropka p l. Nie no, żartuję, to jest nawet spoko kanał.
Nawet.
Nawet, ale ja mam lepszy. Z Adamem, prawda Adam?
A później Jarek mówi, nie hejtuj mnie.
No i co? Adam wcześniej przypalił obiad, jak robił. W sensie nie jak robił.
Musisz się smutno mówisz, spaliłem sobie obiad.
<laughs> No bo przypalił obiad, kurde.
No ale śmieszne, to nie było śmieszne, wiesz?
Adam przypalił obiad!
Czyli...
Nie wiem, dobra.
O nie!
Trzy postacie odblokowałem dzisiaj. Kurde, jak ja nie chcę walczyć z tym bo botem. Kurde, zginąłem prawie.
Kurde, telefon się zaciął.
Serio? Uuu, man. Idę po tamtego Parkiupsa. Da mi trochę H P.
Zadaję, no.
Ja.
Zginąłem. Dobra, trudno się mówi. Nie, jakie trzy postacie? Dwie. Tak. Jeszcze Penny sobie zagramy.
Masz Broka już?
Nie.
To już było dwa tysiące.
Trudno. Zaraz wam jeszcze pokażę nasz klan, do którego możecie wbijać.
Bo jest spoko.
Bo to jest klan tylko dla prosów.
Zwykły grać możesz sobie potem masz filmy jak bić.
Nie no. No.
Klanu prosto, to się potem ogłaszasz.
No you damn it. Dobra, niszczymy skrzynki.
Właśnie nie to nie. Nie to nie.
Co nie, to nie.
Nie zapomnij, nie.
Co się stało?
Byłem na zapomnij.
Dobra, zginąłem. Chyba. Najprawdopodobniej tak. No. Dobra. Plus cztery. Dzwonił do mnie Jarek. Dobra, to by był już koniec tego filmu. Żegnam się z wami i cześć!
Tu gdzieś miałem hasło do netu.